Miejskie Centrum Kultury zaprasza wszystkie dzieci na wystawę komiksu zatytułowaną Afryka – Wielka podróż Kazika. dwudziestego szóstego lipca Nowa Galeria, Miejskie Centrum Kultury. Jest to barwna opowieść i przygoda polskiego podróżnika, który w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym do tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego samotnie na rowerze przemierzył Afrykę. Kilka jego przygód będziemy mogli podziwiać w formie komiksowej, a autorem tych prac jest Łukasz Wierzbicki. A ja z tego miejsca również zapraszam dziesiątego września na finisaż tej wystawy. Będą również warsztaty z autorem komiksu, jak również będzie rozstrzygnięcie konkursu, do którego zapraszam już dzisiaj. Kochane dzieci, zgłaszajcie swoje propozycje, a y, konkurs polega na zrobieniu komiksu, komiksu zatytułowanego Wakacyjna przygoda. Czekamy na Wasze prace komiksowe do pierwszego września, bo jak konkurs, to oczywiście nagrody. Zapraszam.